Dobre, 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 tak.
Tylko
Musiałam. Na szczęście jednak mam.
Tylko to samo
Słuchaj, jest tak, że jak wejść tak
Tak.
No. Słuchaj, jest w internecie taka
Ale
No tak, ale na przykład we Wrocławiu sobie całkiem lepiej radzi, nie? Ale nie, no zgadzam się z tobą, no Wrocław nie ma siłowych stadionu. Ja właśnie mówię, ja się nie chcę wiedzieć, ale to jest właśnie jak to świetnie, nie?
Nie,
Ale rozumiem, że sfinansuje
Ale ale ja że, taka sytuacja, gdzie Wrocław się
Na tej kroplówce leci też, tak?
Na ziemi. Nie musi być kablówka. No, można sobie znaleźć.
A co się z twoim tym czubką? Ona się raczej wybija, nie? Ja wiem, ja wiem, ale się tam. No, ale się raczej. No, znaczy takie tylko to wychodzą które wiadomo, nie?
No tak,
Ja wiem, no.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa na konferencji prasowej w sprawie wniosków pokontrolnych i procedur bezpieczeństwa obowiązujących podczas meczów ligowych Śląska Wrocław. Drodzy Państwo, jesteśmy tuż po spotkaniu merytorycznym. W tym spotkaniu udział wziął gospodarz, pan wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski, pan prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, wiceprezydent Jakub Mazur, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego w Urzędzie Miasta pan Wojciech Adamski, prezes zarządu WKS Śląsk Wrocław Piotr Waśniewski oraz przedstawiciele Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego naszego urzędu, Urzędu Wojewódzkiego, pan dyrektor Rafał Wolanowski, a także przedstawiciele służb, w tym oczywiście Komenda Wojewódzka Policji, pan naczelnik Sztabu Policji Krzysztof Noculak. Drodzy Państwo, ja już oddaję głos w pierwszej kolejności pan wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski, tuż po panu wojewodzie pan prezydent Jacek Sutryk, a później będzie czas na pytania i tutaj na pytania odpowiedzą także dyrektorzy merytoryczni w razie potrzeby, także panie wojewodo, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, jesteśmy po spotkaniu. Przed nami nowy sezon piłkarski. Pewno tego spotkania by nie było, gdyby nie przedostatni mecz w tamtym roku, mecz Śląska Wrocław z Legią Warszawa. W wyniku Wydarzeń w trakcie tego meczu. Jak Państwo wiecie, następny mecz we Wrocławiu odbył się bez udziału kibiców i Śląsk Wrocław, klub został zobowiązany do przedstawienia sposobu zwiększenia bezpieczeństwa i wyeliminowania możliwości wnoszenia materiałów pirotechnicznych na stadion. Dzisiaj jesteśmy po spotkaniu. Decyzje jeszcze nie zapadły, ale wydaje mi się, że wszystko idzie w dobrą stronę. Mianowicie został przedstawiony audyt z rekomendacjami. Jak otrzymam pismo od WKS-u Śląska, w którym będzie zobowiązanie do wdrożenia rekomendacji, które, jak mówię, mają unieprawdopodobnić niebezpieczne zachowania w trakcie meczu, to wtedy po wpłynięciu tego pisma, po zbadaniu z treści merytorycznej, po zbadaniu tych zobowiązań, które bierze na siebie WKS Śląsk, podejmę decyzję. Mam nadzieję, że będzie to decyzja pozytywna i że nie tylko wszystkie mecze w tej rundzie będą z udziałem kibiców, ale że wszystkie mecze będą zwycięskie dla Śląska Wrocław. Panie prezydencie.
Bardzo dziękuję, panie wojewodo. Szanowni Państwo, chciałbym podziękować panu wojewodzie za kolejne dobre i takie konstruktywne, rzeczowe spotkanie w sprawie bezpieczeństwa, bo to bezpieczeństwo jest najważniejsze w mieście, w regionie, w tym przypadku na stadionie i to nas absolutnie łączy. Tak samo łączy nas taka sama ocena tych wydarzeń, które miały miejsce podczas meczu z Legią. I to spotkanie i te wnioski, które wyciągamy, bo odrabiamy w tej chwili pewną lekcję, to wszystko ma sprawić, że więcej tego typu sytuacji na stadionie nie będzie. I raz jeszcze kierujemy się absolutnie troską o bezpieczeństwo uczestników tych sportowych widowisk. Zabrzmi to być może dość dziwnie, przede wszystkim tych, którzy sami te niebezpieczne sytuacje wytwarzają, bo to o ich akurat bezpieczeństwo w pierwszej kolejności chodzi. Ja poprosiłem pana prezesa Waśniewskiego, ale także gospodarza miejsca, pana prezesa Marcina Przychodnego, prezesa stadionu Wrocław, aby wspólnie zastosowali się do rekomendacji, do wytycznych, może bardziej tak, to chciałbym, żebyśmy zdawali sobie sprawę, że traktujemy te rzeczy zero-jedynkowo. To nie są jakieś fakultatywne rekomendacje, tylko wręcz twarde wytyczne, do których chciałbym, aby zarówno prezes klubu, jak i prezes stadionu się zastosowali, a wynikają one przede wszystkim z przeprowadzonego przez Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta audytu, który pokazał pewne luki w tym systemie bezpieczeństwa, które chcemy wyeliminować. I o tym dzisiaj z panem wojewodą rozmawialiśmy, zapewniając, że zostaną one wdrożone do kolejnego meczu, tak aby one właściwie już zostały w dużej mierze wdrożone. Wszystko po to, aby kolejne widowiska mogły być już przeprowadzane z udziałem kibiców. Oczywiście stosowne pisemne oświadczenia w tej sprawie co do zastosowania się do realizacji tych wytycznych zostaną przez prezesa klubu panu wojewodzie przedstawione. Raz jeszcze dziękuję za możliwość rozmowy. Chciałbym także podziękować policji i Komendzie Wojewódzkiej za zrozumienie i za wspólną pracę nad tymi rekomendacjami. Dziękuję bardzo.
Panie wojewodo, panie prezydencie, bardzo dziękuję za wypowiedzi, a Państwa zapraszam do pytań.
Co to za wytyczne, panie prezydencie?
Pan dyrektor? Umówiliśmy się także, że o tych szczegółowych wytycznych pan.
Proszę, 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 proszę uprzejmie. Proszę Państwa, do momentu tego zdarzenia, które nastąpiło, można było przyjąć, że mecze, które się odbywają na Stadionie Wrocławskim, są w miarę bezpieczne, nie odbiegają poziomem bezpieczeństwa od tego, co się działo na innych stadionach. To jednorazowe zdarzenie spowodowało, że na nowo musieliśmy spojrzeć na system, ja to w cudzysłowie nazywam, szczelności operacyjnej miejsca na kilkanaście godzin przed meczem. To znaczy, że musieliśmy doprowadzić do tego, że będziemy mieć pewność, że możliwość wniesienia materiałów niedozwolonych, niewłaściwego zachowania, niewłaściwego ich przechowywania, niewłaściwego ich wykorzystania zostanie wyeliminowana. Trzeba wziąć pod uwagę, że stadion to jest miejsce, gdzie prowadzona jest działalność komercyjna, gdzie odbywają się nie tylko mecze, ale również prowadzony handel, prowadzone są restauracje, prowadzone są konferencje. W związku z tym wszystkie te wytyczne, o których tutaj mówimy, dotyczą sposobu zachowania wszystkich służb stadionu, wszystkich pracowników odpowiedzialnych, służb ochrony wynajętej przez stadion, aby mieć stuprocentową pewność, że sytuacja taka jak na meczu, z powodu którego tu między innymi jesteśmy, się nie powtórzy. I te wszystkie zalecenia decyzją pana prezydenta, który wiadomo, miasto jest udziałowcem obydwu spółek, właścicielem obydwu spółek, zostały przekazane twardą decyzją do zrealizowania.
Ale jakie zalecenia?
Ale jakie to są zalecenia?
O jakich zaleceniach mówimy?
Konkretne.
Bo nie usłyszeliśmy.
Ale Proszę bardzo, proszę Państwa, możemy omówić po kolei wszystkie zalecenia. A więc pierwsze zalecenie dotyczy, że zwiększamy czas, kiedy jest taka zwana strefa neutralna, bo ona wynosiła 4 godziny, czyli od momentu przekazania obiektu przez właściciela, czyli spółki stadionowej, organizatorowi imprezy masowej, to było 4 godziny. W tej chwili zwiększamy ten czas. Myślę, że będzie to na 8 albo 12 godzin po to, żeby sobie dać czas na kontrolę wszystkich pomieszczeń, na kontrolę wszystkich wejść, na przykład z restauracji, z części komercyjnych na płytę stadionu, żeby sobie dać czas na skontrolowanie wszystkich ewentualnych samochodów dostawczych, wszystkich pracowników technicznych, czy też innych dróg, którymi mogły te słynne race się przedostać. I tego dotyczą te zalecenia. One są bardzo precyzyjne. Posłużę się przykładem, że wszystkie pomieszczenia, które prowadzą poza głównymi wejściami czy bramkami na stadion, muszą być zaplombowane, muszą być omonitorowane i muszą być zamknięte i będą nadzorowane. Czyli musimy mieć 100% pewności, że jedynym wejściem na stadion jest bramka, przy której stoi firma ochroniarska.
A czy w związku z tą zmianą na przykład rozumiem, że te przez nie 4, a teraz na przykład 12 godzin gospodarzem obiektu będzie klub Śląsk Wrocław, nie Stadion Wrocław?
Tak jest.
Czy w związku z tym zmieni się realizacja opłat? Czy klub będzie musiał więcej płacić spółce?
Nie, nie będzie musiał więcej płacić.
Czy spółka będzie traciła jakiekolwiek pieniądze w związku z tym, że nie będzie zarządzała obiektem przez 12 godzin?
Nie, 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 dlatego że część komercyjna funkcjonuje normalnie, bo jest oddzielona. Natomiast tu chodzi o to, że ta strefa, nazwijmy to czasowa, pozwoli precyzyjniej wykonać wszystkie zadania kontrolne.
Czy są jeszcze jakieś inne zalecenia?
Coś właśnie, coś jeszcze oprócz tego wydłużenia czasu?
Ale ja już powiedziałem o czterech. Państwo zwrócili uwagę tylko na wydłużenie czasu. Ja mówię o szczelności, mówię o transporcie, mówię o obsłudze, mówię o drzwiach i mówię o monitoringu.
Panie dyrektorze, czy to oznacza, że trzeba na stadionie zainstalować jeszcze jakiś dodatkowy monitoring, czy wystarczy?
5. Nie, nie trzeba. Ten monitoring, który jest, jest wystarczający, musi być właściwie ukierunkowany. Natomiast tak,
Szczelność zarówno stadionu, jak i szczelność monitoringu.
monitoringu. Proszę Państwa, ustaliliśmy dzisiaj jeszcze na spotkaniu pana wojewody bardzo, bardzo ważną rzecz. Otóż my na stadionie mamy operatorów monitoringu, nazwijmy to, którzy są pracownikami technicznymi i w najlepszej wierze kierują te kamery tam, gdzie wydaje im się, że coś niedobrego by się mogło dziać. Ustaliliśmy dzisiaj, że policja również wydeleguje swojego człowieka, który będzie podpowiadał dzięki swojemu doświadczeniu policyjnemu, Którą grupą warto się zainteresować, kogo warto poprowadzić kamerą, a więc to też bardzo zwiększy możliwość odtworzenia, gdyby coś niedobrego się stało, z obrazu ewentualnych winnych wszelkich przekroczeń przepisów czy złamania prawa.
Z takich, to jest jedna z dwóch rzeczy, o której chciałem powiedzieć.
Dziękuję uprzejmie.
Jeszcze jedną bardzo konkretną i praktyczną rzecz uczyniliśmy w porozumieniu z kibicami także i oczywiście z klubem i stadionem. Zrezygnowaliśmy jednego z dwóch pomieszczeń, które były dedykowane kibicom, gdzie były, że tak powiem, gromadzone różne materiały. Nie mówię, że złe materiały, tylko materiały, które miały, że tak powiem, wspierać ten proces kibicowania, ale wspólnie uznaliśmy, że to miejsce jest w sposób, powiedzmy, niedostateczny chronione i monitorowane i jest zbyt duże ryzyko, że mogą tam się znaleźć rzeczy niepożądane. W związku z tym, ale raz jeszcze podkreślam, wspólnie w porozumieniu z tego miejsca zrezygnowaliśmy.
A co z sektorówkami na stadionie? Czy one będą dozwolone? Czy
To ja czy...
Bardzo proszę.
Panie prezydencie?
Co do zasady oczywiście nie powinny być i koniec, kropka.
Panie prezydencie, to jak pan skomentuje sytuację, że co do zasady nie powinno być sektorówek na stadionie, a sam klub przed meczem z Legią prowadził taką akcję w mediach społecznościowych namawiającą, tak, do licznej frekwencji, a w związku z tym kibice dostaną nową sektorówkę. Czyli tak jakby promował całą taką formę kibicowania poprzez sektorówkę. Namawiał kibiców do tego, aby licznie uczestniczyli w meczu, bo im większa frekwencja, jeżeli pobiją rekord, to sponsor zasponsoruje nową sektorówkę.
Znaczy, po pierwsze jest tak, że bo tu chodzi też o to, żebyśmy nie popadali ze skrajności w skrajność, tak? My chcemy i zależy nam wszystkim na mądrym, ale przede wszystkim na bezpiecznym kibicowaniu. Jak Państwo wiecie, bo to nie jest, my się oczywiście skupiamy z powodów oczywistych, z powodów miejsca na sytuacji we Wrocławiu, na Stadionie Miejskim, sytuacji Śląska Wrocław. Podczas tej samej kolejki na kilku innych stadionach w Polsce doszło do podobnych, może nie w takiej skali, ale jednak wydarzeń. Nie chcę także odwoływać się do tego, co się dzieje za naszą właśnie nie wschodnią, a zachodnią granicą, jak tam przebiega ten proces. My chcemy i będziemy zachęcać kibiców do mądrego kibicowania. To nie oznacza, moi drodzy, że będziemy jakby stadion, mówiąc tak bardzo wprost językiem powiedzmy służb ochrony, jakby czyścić ze wszystkiego, tak? My dopuszczamy pewne formy jakby manifestowania przywiązania do klubów, wspierania drużyn. Zresztą Podczas widowisk sportowych we Wrocławiu nie tylko i wyłącznie powiedzmy flagi, które manifestowały te aspekty sportowe, miały miejsce podczas różnych ważnych dat. Pojawiały się różne, w mojej ocenie, ciekawe skądinąd, można nawet powiedzieć, instalacje artystyczne. Natomiast zawsze jest to kwestią skali, kwestią bezpieczeństwa. Tutaj zwracam Państwu uwagę, że nałożyły się na siebie dwie rzeczy, mianowicie były flagi dość dużych rozmiarów i pod tymi flagami były radze. To razem wszystko powodowało dość duże niebezpieczeństwo. O tym będziemy i już rozmawialiśmy z kibicami, oni sobie zdają sprawę z tego, że to przede wszystkim dla nich stanowiło duże niebezpieczeństwo, dla uczestników tych widowisk i z całą pewnością w tym zakresie zostaną właściwe wnioski wyciągnięte.
A co z mową nienawiści i przestępstwami z tym związanymi? Czy jest albo będzie obserwator miejski na meczach?
Zawsze jest, zawsze jest i to są akurat kwestie już zero-jedynkowe, tak? Nie mam miejsca nie tylko w przestrzeni stadionu, ale i miasta na język, na mowę nienawiści. Każda flaga, począwszy od tych mniejszych, skończywszy na tych większych rozmiarach, była, jest a teraz po tych wydarzeniach, o których rozmawiamy, będzie jeszcze uważniej sprawdzana. Będziemy robić wszystko, aby flagi, na których znajdują się właśnie treści, które można by tak zaklasyfikować, z całą pewnością nie widniały w tej przestrzeni stadionu. Chciałbym Państwu jeszcze jednej rzeczy powiedzieć. Ustaliliśmy wspólnie. Dobrze, to muszę, jeżeli pan wojewoda pozwoli, jeszcze dwa komentarze. Mamy w tym zakresie niedoskonałe przepisy prawa powszechnie obowiązującego. I to od wielu lat, żeby być absolutnie sprawiedliwym. Jak Państwo wiecie, nie ma dostatecznego udziału służb policji na samym obiekcie, bo być nie może w świetle tak, a nie inaczej sformułowanych, sformatowanych przepisów prawa. W mojej ocenie, i powiem to bardzo, bardzo wprost, jest niedostateczna bardzo często reakcja Polskiego Związku Piłki Nożnej, który także jest odpowiedzialny za sposób i za formę manifestowania tych uczuć piłkarskich podczas widowisk sportowych. Chcę przez to powiedzieć, że tak jak tutaj zostały Została dochowana należyta staranność, zostały podjęte najlepsze z możliwych decyzji. Mam na myśli tą decyzję pana wojewody. My wyciągnęliśmy najdalej idące wnioski, ale proszę pamiętać, że bez zauważenia tego problemu, także przez innych, bo gospodarzy i właścicieli tego problemu jest jeszcze co najmniej kilku. Mam na myśli takich gospodarzy instytucjonalnych, między innymi Polski Związek Piłki Nożnej. Te kwestie muszą kiedyś wreszcie zostać także w takim aspekcie wzruszone. Jeszcze jedna rzecz, która ma charakter taki szczegółowy. Ustaliliśmy wspólnie z naczelnikiem sztabu, że podczas tych meczów, tak, bo te mecze generalnie dzielimy na mecze podwyższonego ryzyka i te mecze, które powiedzmy takich podwyższonych ryzyk z sobą nie niosą. Ustaliliśmy, że podczas tych meczów szczególnego ryzyka też w sposób jakby jeszcze doskonalszy, jeszcze uważniejszy, jeszcze staranniejszy, łącząc wszystkie zasoby i wysiłki będziemy monitorować tą przestrzeń stadionu, chronić ją po to, aby nie doszło do żadnych niepożądanych incydentów zarówno na stadionie, jak i poza stadionem.
Ile osób zostało przesłuchanych w sprawie wnoszenia i odpalania rac?
Panie prezydencie, czy
Ile osób otrzymało w związku z tym zarzuty?
A przez kogo przesłuchani?
No to pytanie pewnie do policji.
Do wojewody.
Tym razem i policji.
Panie wojewodo, i czy ma pan informację, czy po tych zajściach zostali także zatrzymani kibice Śląska Wrocław?
ile osób zostało ujętych?
Bo jak wiemy, ta pierwsza grupa zatrzymanych kibiców to byli tylko kibice Legii Warszawy.
Trwa postępowanie, więc tutaj nie udzielę żadnych precyzyjnych odpowiedzi, ale jest postępowanie w tej sprawie dotyczące...
Ale ma pan pewnie informację,
Ale czy postawiono komukolwiek zarzuty?
Tak.
Ponad miesiąc grubo ponad miesiąc od wydarzeń.
Nie, z tego co wiem, w tej chwili nie ma postawionych zarzutów jeszcze.
Ale czy pan wojewoda będzie domagał się od policji tego, aby no doprowadzili do właśnie postawienia zarzutów? No bo tam zostało złamane prawo. Nie ma w związku z tym żadnych wątpliwości. Stadion ma monitoring. Panowie mówią, że był niedoskonały, no ale jednak istnieje. Co stoi na przeszkodzie, żeby te zarzuty postawić?
Zgoda, najprawdopodobniej zarzuty będą postawione.
ale czy mamy w tym momencie wiedzę, czy te zarzuty będą postawione tylko kibicom Legii Warszawa, czy także kibicom Śląska Wrocław?
To znaczy, wydaje mi się, że jeżeli... To bardzo prosta jest odpowiedź, to znaczy mamy do czynienia z bardzo dużym przemytem materiałów pirotechnicznych na sektor kibiców Śląska Wrocław, więc w tym jest jak gdyby odpowiedź na pani pytanie.
No tak, ale
No tak, tylko że
To
ile osób
policja...
ja mam...
Słuchajcie, bo jeżeli można też uzupełnić tą wypowiedź, no, w sam raz te pytania, moi drodzy, należy kierować i do policji, i do prokuratury, bo to ona zdaje się w polskim porządku.
No właśnie, dlatego chcielibyśmy zapytać, dlaczego na konferencji nie ma nikogo z policji.
Chciałem tylko skończyć. Natomiast proszę też pamiętać, że sam klub Śląsk Wrocław też stosowne zawiadomienie w tej sprawie złożył. Trwa postępowanie, trwa wyjaśnianie, są wzywani i przesłuchiwani na tą okoliczność świadkowie. No i na końcu zostanie, że tak powiem, jakieś rozstrzygnięcie w tej kwestii podjęte.
Pojawiła się informacja, że policja nie przeszukała tego sektoru z psami. Czy policja jakoś tłumaczyła się, czy panowie mogą to potwierdzić, że podobno na spotkaniu przedmeczowym policja powiedziała, że sektor został przeszukany, ostatecznie nie został. Czy policja w trakcie tego spotkania jakoś się ustosunkowała do tego i wytłumaczyła?
Takiego zarzutu, jeżeli pierwszy raz o tym słyszymy, natomiast to jest tak, że pewne rzeczy należą do organizatora i organizator komunikuje z policją, jakie są oczekiwania względem policji. Jeżeli to jest w zgodzie z przepisami, to takie kontrole mogą być wykonywane. Nie wydaje mi się, że tutaj było jakieś zaniechanie ze strony policji.
Drodzy Państwo, musimy już kończyć. Bardzo Państwu dziękuję. Tak jak zaznaczył Pan Prezydent, te pytania ostatnie prosimy kierować do stosownych służb, w tym przypadku policji. Dziękujemy Państwu za obecność. Jeszcze oczywiście będzie możliwość ewentualnie nagrania indywidualnego. Dziękuję.
Dziękuję.